Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na kanale kamyk876 Przetrwanie z Lakim. Odcinek czwarty chyba, na wersji 1.20.1. I w dzisiejszym odcinku będziemy robili sobie ponowne iście w kopalni. Tutaj wychodzisz już na górę?
Nie, to żelazo zbieram.
Żelazo, aha. Ja bym sobie już tutaj poszedł, tylko... Masz jakiś węgiel?
Mam.
Ja w ogóle nie mam na pochodnie i co teraz? Ale bo mam...
Nie wiem.
Nie mam też na węgiel drzewny.
No chodźmy już, wyjdźmy stąd.
No wyjdźmy, pozbierajmy sobie węgiel, żeby wejść do kopalni, bo nie byliśmy w ogóle tutaj przygotowani, żeby... Nie byliśmy tutaj przygotowani w ogóle węglem. Chyba kolejna noc, za niedługo będziemy mieli już drugi dzień.
O.
Creep, znaczy szkielet.
Nie, bo dobra, bo dziś samy.
Dobra, leży.
O, ci tam ci daj coś tego będzie.
Wiedźma słyszę. Słyszę wiedźmę.
Właśnie. Czy to było żelazo? Tak, to żelazo. Czemu?
Jak my ominęliśmy to żelazo?
A nie, to złoto. Nie, to złoto jednak. Pomyłka.
A ja mam 7 diaksów, 23 surowego żelaza i 3 znaczy 23 surowego złota i tylko 3 żelaza. Mało coś tego żelaza na tym poziomie było.
Znaczy, zawsze żelaza było tak dużo, a teraz nic.
Teraz bardzo diamentów mamy sporo. Chcieli zrobić sobie tyle diamentów na seta jakiegoś. Mieć.
No. A ile masz diamentów?
7.
No. Tu żelazo.
No, ile?
2.
To ja mam... Ile masz żelaza? Bo ja mam 3.
Ja mam 7.
No to mam nawet sporo. Dużo jest.
No, no i tutaj blok się usunął. O. Gdzie jest wyjście? Tam gdzieś. A skąd w ogóle przyszliśmy?
Jak ktoś tu wlazł? Tam do góry.
Normalnie. Normalnie. Gdzieś stąd przyszliśmy chyba.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
No, idziemy do góry.
Po prostu do góry idziemy?
No.
Dobra.
Wie. Na pół mnie...
Nie!
Co się stało?
Bolec tam mi spadł na głowę.
To jest bardzo niebezpieczne.
Wiem.
Nie bawimy się bolcami.
Ale tutaj tyle tego było. Patrz, ile tego żelaza jest. Trochę tu ciemno, ale dużo tego żelaza.
No nie!
Co?
Żwir się na mnie zapadł.
W to wątpię.
Wysoko jesteśmy. O, węgiel.
Oj, gdzieś się wykopałem.
To mam węgiel.
O, wykopałem się już.
Mhm.
Właśnie węgiel jest nam bardzo potrzebny, ja też go muszę mieć.
No to kopię. A który masz level?
10, a ty?
Ja prawie mam 10.
Powinniśmy może przepalić już. Czy idziemy do tego klifu jeszcze, bo patrz ile tu węgla.
Gdzie idziemy?
Do tego klifu, patrz ile tu węgla.
Można iść.
Co?
To idź tam wykop ten węgiel. W jednej rudzie. No więcej tego świata.
No bo węgla jest bardzo dużo w rudach.
No. No i jeszcze coś rozrasta i rozrasta.
Który masz level?
10,5.
Mhm, ja już 11,5.
Już pół kilofa ten węgiel poszło.
22 węgla. 23 mam.
No, w końcu powiem cały.
Dobra, tu jest.
Dzień dobry, o jest dzień.
Mhm. To mamy już drugi dzień.
W końcu jasno. Mhm. Nie wiem.
Skopię sobie tutaj ten węgiel.
Gdzie my jesteśmy?
Nie mam pojęcia. Na śnieżnej tajdze.
Tutaj.
Wreszcie mogę sobie zrobić jakieś pochodnie.
Chodźmy dalej.
Tutaj będzie ok. Gdzie ty jesteś?
Na górze. Tu jestem. Chodź.
O.
Teraz idziemy tutaj.
Gdzie?
W tą stronę idziemy teraz.
Nie!
Znowu tam padłeś?
Głupi klif.
<laughs>
Ale to już końcówka jest.
Coś borowika?
Nie chcę borowika, na razie podziękuję. Świnki, halinki.
Dobra, chodźmy.
Może jakaś wioska, może jakąś wioskę znajdziemy.
Mhm. O, w końcu nie ma lasu. Chodź.
O, może tu będzie wioska.
Iglo jest.
O, to iglę sobie weźmiemy.
Ciekawe, czy będzie Wiesiu.
Mhm. Jak tak, to go nie leczymy, tylko sobie weźmiemy jabłko. Darmowe.
I mikstura.
Mhm.
Wiesiu.
I co tu jest? Osianko. Przyda się.
Oczywiście, że leczymy.
Nie.
Dlaczego? Nie bij Wiesia.
Już nie mamy co leczyć.
Co?
Już nie mamy co leczyć.
Ale to będziemy leczyć.
Aha.
<laughs> Nie bij. Co on ci będzie zrobił?
Dobra, idziemy.
Znowu ta woda głupia. Kto ją tu postawił?
Porozmawiamy? Nie, dobra, dobra.
Chyba w tą poszliśmy.
Znowu do klifu wpadłeś.
Nie, bo chciałem zobaczyć, co z węgielem mi się odechciało.
Już mamy tyle, mamy stak węgla ponad. Ja mam 54.
Ja 31.
No właśnie. To już jest zapewne.
Ile jeszcze się będzie trzymało? Zły omen się jeszcze będzie go trzymał godzinę i 14 minut.
Co?
Zły omen będzie się trzymał jeszcze godzinę i 14 minut.
To może mleko wypij.
Po co mi mleko na razie?
Co faktycznie.
A no w sumie jak znajdziemy wioskę, to się przyda troszeczkę mleko.
No, tak, to ja będę już pierwszy. Jak będzie wioska, to powiem. Żebyś tam nie szedł.
Ja coś zobaczymy. Raz wygraliśmy, to z niczym pokonaliśmy najazd prawie.
Tak, bez zbroi.
Ale bardzo dużo śmierci to zeszło.
No i większość itemów poszło.
Mhm. Z jakiegoś zim...
Ej ty, bo my cały czas jesteśmy w zimowym biomie.
No właśnie, ten świat cały jest zimowy?
Tak.
Trochę dużo tego zimowego już biomu.
Bo
Powinien się skończyć. Powinien być ocean.
jakieś 1000 kratek na tym biomie jesteśmy.
Duży, naprawdę długi ten biom. Czekaj. A nie, to się nie skopuje. Biały króliczek chce sobie skoczyć. No i co my tu mamy? Nadal zimowy biom.
Ja chcę już z tego biomu.
Wezmę sobie trzcinę. O, nareszcie!
Mhm. Co? Nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam.
Zwykły... Co to? Co to jest? Wioska!
Nie idź tam, do widzenia.
Czekaj, ja mam więcej niż ten, to znajdź mi jakąś krówkę, ja sobie przepalę ten. Znajdź mi jakąś krówkę, ja sobie przepalę 3 żelaza chociaż, okej?
Mhm. Mhm.
A ty mi znajdź jakąś krówkę.
Jest krówka. Tylko czekaj, to ja ci przyniosę mleko. Ci daj wiadro. Bo jak ty tam pójdziesz, to uruchomisz rajda.
Co? Okej, szybko złoto to będzie przepalanie, okej. Czekam. Bo dzięki za trzcinę.
Też.
Działa?
Mhm.
Patrz, 7 diamentów. Momenty. Gdzie on tu poleciał?
Zostaw tam.
Momenty pod lodem!
Co?
Rzuciłem momenty, żeby się pochwalić, a gdzieś poleciały pod lód. Tu są.
No i dumny jesteś. Dobra, idę do krówek. Nie podchodź tam lepiej.
Mhm. Nie zamierzam podchodzić do tej wioski na razie. Ale widzowie, idealnie znaleźliśmy inny biom, to idealnie się wioska już zrespawniła.
Jest to o tu. Krówka, daj mleczko. Jedno dla mnie, drugie dla ciebie.
Mhm. Ja sobie tutaj przepalam wszystkie itemy, żebyśmy w jakimś domku sobie zamieszkali, no to...
Tutaj.
O. Masz, wypij sobie mleczko, bardzo zdrowe.
No czemu pod lodem wrzucić? Powinno się rozlać to mleko. Gdzieś tam.
Ale ja to oddaj.
O, zniknął.
Oddasz ja to?
Nie.
Oddaj.
Dobra, masz.
I patrz, lewitujący piesek.
Ale to było z mojego żelazo. To było z mojego żelaza, jak wziąłeś z pieca.
Ale ja wrzuciłem do pieca 7 żelaza, więc to jest moje.
Mhm. Mogę sobie zrobić też zbrojkę trochę już.
Dobra, jest. Szybko. Mam.
Patrzcie, widzowie, mam już taką zbrojkę. Wow, po co ci to?
Zobacz, łosoś. Dobra, taki fajny łosoś. Łosoś.
Mam żelazną nogawicę.
A ja też chcę. To żelazo jest moje. Hej.
Okej, no to masz to, masz.
A masz jeszcze jakieś żelazo?
Nie, nie mam jeszcze żadnego żelaza.
Ale co pół zbroi dobiłeś teraz z mojego żelaza?
Ale to też było moje żelazo, to było chyba 10 mojego żelaza.
A ja wrzuciłem połowę ze swojego.
Ale tutaj miałem, nie wiem, sporo też miałem żelazo. No sobie weź teraz te. Mam jasno-szary dywan. Postawię sobie go. Ej, bo kolejna noc się robi, widzowie. I trzeba jakąś jedzenie trzeba. Co?
I mam mega dużo jedzenia.
Ile?
4 chleby i 8 jabłek.
Mhm. Robi się noc. To poczekaj na mnie też.
O, kolejny chleb. Co to jeszcze jest?
Dobra, widzowie, więc teraz zakończymy odcinek piąty, chyba nie, czwarty, więc wyczekujcie odcinka piątego. Pa, pa.